Witamy Was w odcinku programu K G W T V. Dzisiaj Wam pokażemy my z Bełku, jak się kisiło ogórki i jak my w domu kiszymy ogórki. Najpierw musimy przynieść ogórki z pola albo z ogródka i trzeba je dobrze umyć. I potem tak, na dół bącloka dowómy chrzan i koperek. Pokaż się, jak to tam fajnie na dół poukładać i czosnek. A ja jeszcze wdowa dową zawsze liść winogron i daj te i ta porzeczka. I y, liście z porzeczki. To na sam dół bącloka, żeby to z dołu te aromaty wszystkie poszły do góry, jak się te ogórki kiszą. Macie już? No i teraz tak, po, zawsze dowómy, no zawsze dowómy, e, tak Danusia, tak. I na stojąco fajnie ogórki układamy, że wtedy fajnie dużo ich wlezie, a nie są takie rozdziabane. Jeden koło drugiego. A tu macie jeszcze korzeń z chrzanem i czosnek, dziołchy. Ciepcie do środka. I tak poja, a, a ty zrób na liter wody łyżka soli. Ja, woda jest, jest przeważono i wychłodzono. Żeby ktoś nie powiedział, że surowej wody dowalimy. Łyżka soli. No, fajnie wymieszać. No, ale to na fajnie układaj, Usia. Takie mniejsześ tam mogła te ogórki, te krauzy dać. Bo to masz takie wielkie tam i nie wlazły ci no fora. Dobra, już to smól. To bierz do puncloka do was za chwilę. To daj mi ta krauza, ja ją tu już skończę. Danka mi naleje. Jadzia mi naleje w uny. Ja tu teraz dową zaś chrzan. Czekaj, czosnek. Dowómy liście. Powciskać fajnie. Ja. I koper. Tak. A wiecie, czemu się dowo chrzan do ogórków? Wiecie, działchy? Czemu się dowo chrzan do ogórków? No właśnie. Szkoda, że chłopom nie dumy. No ale to się nie dowo. Dobra, dewej tam. Ja, woda wlej. Tak. Tak, żeby to było wszystko zalote. I ja tam jeszcze wsodź, wiesz? No nie, nie. Jak nie, to już raz na wierch. To daj teraz tam te dekel mi i ta, ta guma. Danuśko, podej mi, albo ty, Jadzia.
I to są właśnie, powiedz, patrzcie, to są krauzy od naszych omów, co się kiedyś tak robiło i kompoty z owoców, i ogórki, a najlepsze to było, dziołchy, na mięso. Jak się mięso zrobiło w takie mielonki, to w takich krauzach zawsze było pewne, że ta krauza trzymie, bo ta guma musiała chycić, nie? Styknie, styknie. Ty daj, szykuj woda. Wlej ta woda mi tu, fajnie. Tak. Chrzanu trochę. Tak się tu urwia. Pomału, dziołchy. Tak. Tam już. Poma-, o, wszystko wciś. Tak. O. Ja, ja tem coś dała. Nie, też nie dała jeszcze. Tak. I koper. Tak. Coś mnie tam gryzie po nocy. Nie, ja tu mam wszystko. Ja teraz tu jeszcze mi daj czosnek, jakbyś tam Danusia miała. No, wciepej. O, dobra. Ja. Tak. No. I teraz możesz to zalać.
Jeszcze tego czosnku tam ci dać? Co? Dobra. Nie?
A na ten wąclok zawsze się dawało mały talerzyk i kamień umyty, żeby to wszystko było przyciśnięte, żeby te ogórki były całe w tej wodzie. O. Ale tak nareżymy ja. Przyście, tam dej.
Daj tu jeszcze woda tutaj.
Dej, ja. Tak, dobra. Tu masz wszystko, ja? Ale kopru tu na wierzchu nie mamy. Koper. Koper tak fajnie wygląda, jak jest taki kwiotek na wierchu. Ja, nalej. No. Ja, ale tam teraz woda jeszcze, wiesz, robi. No. Ja dość kwiotka mam tu. Dobre, fajnie. Chrzan jeszcze wsadzimy. Ja. Te koper. No. Tak. Mhm. Jeszcze raz musisz coś.
Tym, tym, tym jeszcze robimy.
No. Nie, już nie, to już raz dość. Dość będzie. To już dość.
A jak ja pamiętam, jak ja przyjechała do Bełku, jak się wydałach, to pierwsze ogórki były zawsze w Bełku na dwudziestego drugiego lipca. To były pierwsze ogórki zawsze kiszone u nas w Bełku. A teraz, teraz już ja, a teraz już mają ogórki w maju, bo to wszystko sztuczne, wygonione na prochach. Ale my tu mamy ogórki takie nasze, swojskie, z ogródka. Będą naprawdę dobre. Dobra, wszystko?
Ogórki jeszcze można zalewać gorącą wodą, nie? No, ja na przykład, ja na przykład gorącą wodą zalewam.
Ja. Wrzącą wodą.
Wrzącą, przepraszam, wrzącą wodą.
Da, daj to tam. Ja.
Żeby szybciej. Żeby szybciej się ukisiły, nie?
No.
Potem dicht się zamyka, nie? Ta krauza i...
No, teraz już, teraz już nie dawają tam do buncloków, bo młode teraz kupują se gotowe, ale jeszcze jak tak to robią w krauzach, nie? Do krauzie to lepiej, bo to jest mało, to się prędzej, jak się otworzy, to się prędzej zje. A taki bunclok to musi być wielka rodzina, żeby to potem zjadła. No, no i, i zapraszamy u nas do Bełku na te nasze dobre, twarde ogórki. A teraz wam pokażemy, jak się robi czarne kluski pomaszczone boczkiem i cebulą. To była taka potrawa bardzo szybko w domu. Jak my przyszły z pola, to już miałyśmy kluski nakulane w lodowce. Wciepało się je do wody, pomaściło boczkiem z cebulą, ku temu kompot i już był obiad. A jak się robi takie kluski? Najpierw musiałach naszkrobać kartofli. Kartofle naszkrobałach, postawiłach i uwarzyłach je w posolonej wodzie. Jak się kartofle ważyły, to żech je potarła, surowe potarłach na tarce i prędzej się też je potarło, żeby one troszeczkę szczorniały. Tak były sine, bo jakby się je zaraz dało, to ten, ta kluska nie będzie tako czarno i by była tako biało. I teraz to już tu mamy na, na tartę. Kartofle się już nam ważą. Tu mamy na tartę już te kartofle surowe. I teraz musimy je przecedzić przez garza, żeby wycisnąć z nich ta woda. A to spadnie. To tu weź ściskaj tego. Tak. Tak. I teraz to wdamy na garza i będziemy to fajnie przeciskać, żeby ta woda cało wyciść. Szłoby to zrobić na sitku, ale te sitka są teraz takie gęste, takie rzadkie. A tu musimy jeszcze mieć tego ten szkrubek. O, tak, fajnie to koleżanka wyciśnie. A szkrubku nie będziemy mieć teraz. <laughs> No, dobrze, wyciskaj fajnie do suchego.
Tak. Dobra, i teraz to tak zostaw tym, zostaw tu tym, aż się te kartofle nam uwarzą.
Dobra. No
To ja, to już na bok.
cebula.
Ja, cebulka, ja. Gabryśko, mosz, krej ta cebula na drobno.
Ja mam deskę.
A mosz, no to dej se. Cebula na drobno i boczek. Mam ci pomóc?
No poproszę. To takie większe kawałki zrobię.
No. A fajny taki chudy boczek. To będzie fajnie pomaszczone te kluski. Jedne danie, ale będzie pożywne. No. Tak. Tu.
Cebula jak się to szczypią oczy.
No a jak żeby nie szczypały, to ją trzeba wrazić do zimnej wody. Albo do gęby dać zapałka. To gadają, że się wtedy nie płacze. Chyba że chcesz pokazać chłopowi, jak ci jest źle, to weź cebula i płakaj, i płakaj. No. Masz?
Tak, cebulka no poproszę.
Tu jeszcze masz. Jeszcze masz ten boczuś. No, musiałem trochę poczekać, aż te kartofle się nam uwarzą, ale już są gotowe. Koleżanka je wycedzi z tej wody. Tak. Bo kartofle różne. Jedne się prędzej uwarzą, jedne później. To zależy, jaki jest kartofel. I teraz ja będę wciepała tutaj następnej koleżance i będziemy je przeciskać przez presa. Tak. O. Zawsze się we dwóch lepiej robi, bo jedna przeciska, jedna i wkłada. O. Tak, Gabryśko.
No może dobra, nie?
Dobrze ci tam dam te dwa.
Okej.
Dobra. Jeszcze jeden tu masz.
Teraz się fajnie przyciskają.
Daj to już. Ja, bo są fajnie uwarzone. Nie są za miękkie. Są takie akurat. Dobra.
Dobra.
Wszystko. Tak, teraz masz gornek na bok, bo jest niepotrzebny.
Tam do presa wrażymy.
Ja.
Teraz do tego
Do tego ja ci wbija jajko.
to
To, to jest te, to jest te ciasto, obejrzyjcie te surowe. I już jest takie sine. Nie jest jasne jak było, tylko już jest sine. I dowamy do tego
i on nam do ten ciemny kolor żółtek.
ten kolor jajko. Ale wiesz co, weź to troszeczkę tu z boku, bo to jajko się zważy.
No tu mąki troszkę i te jajko do tej mąki.
Ja. Już. No.
Chyba to zrobię patyką, bo jeszcze to jest gorące.
No. Ręki tam nie wsadzisz. Damy trochę soli. Czekaj, ja to skosztuję, czy tu jest dość. Nie, trochę soli. Tak. Fajnie ciasto wyrobione.
Ciasto my ukulamy.
Tak. I teraz będziemy kulać kluski. Nie, ja kulą po dwie, ale teraz do telewizji będziemy po jednej takie kulać.
Wiesz, no.
Niech. Ja okrągłe, bo ja lubię okrągłe.
To niech będą okrągłe.
Kulecie okrągłe i takie większe, że zjedzą dwie, a nie pięć. O. Mhm. Woda już mu postawiono na kluski. Jak zacznie wreć, to będziemy ciepać.
Już wre.
Ja. Możesz ciepać.
Fajnie się te kluski kulają.
Mm, fajne, bo jest fajne ciasto. Jest fajne ciasto wyrobione. Ja. Łow to dziełcho. Się te kluski śmieją. Takie gładkie, takie gładkie jak my. A weźcie, jakie fajne.
Żadne zmarszczki.
Ha! Nawet nie trzeba tego pomaszczyć, bo one się już świecą. Jak jeszcze je pomaszczymy, to dopiero będą fajne. No.
Tak. No, teraz możesz to fajnie pomaścić. Pomaść to dziołcho jak najbardziej, bo to musi być teraz, wiesz, bo to jest jedno danie i to musi być takie, o, syte. Jak dosz taką klucha zjesz takim boczkiem z cebulą. Samo zdrowie.
Więcej boczku niż kluska.
Ja, dobre, już teraz oś. Proszę. Takie piękne kluski, jak się śmieją. Pięknie się śmieją. O, do tego, do tego damy teraz ta łyżka. O, piękno. Proszę. Kompocik do tego i danie jak trzeba. I no brakuje nam teraz takiego, kto to będzie degustował. Ale my se wezmemy, my nie możemy se wziąć. Bo to muszę skosztować, czy to jest dobre.
No jak najbardziej.
Na mnie trzeba próba zrobić. Czy ty se weź?
Co my naważymy, to musimy próbować.
Ja. Tak. Wiecie co? E, głodny jak wilk. Mmm, jakie dobre. Niebo w gębie. Język aż uciekł do zadku. Pycha.
Pyszne, no.
Mm? Wandlu, próbuj.
Ja to...
Tak.
To znaczy, że kulać umia.
Ja.
Muszę to skosztować.
I wyrobić też umiesz. Mamy kluski gotowe, kompot gotowy. Zapraszamy do nas do Bełku na czarne kluski pomaszczone boczkiem i cebulą. Smacznego, dziewczyny.
Smacznego.